Mój stary ma jobla na punkcie mojej matki. Kiedyś go zdradziła z Jackiem listonoszem, a głupek jej wybaczył. Ale nie od razu. Najpierw zrobił to samo matce, żeby być kwita. Niby są razem. Ale ich gówniane małżeństwo wygląda inaczej. Gorzej. Staremu coś odwaliło. Za regałem zbudował tajemniczy pokój, o którym nie wie matka. Nie mam pojęcia, kiedy to zbudował. Głupek siedzi całe dnie i sprawdza każdy ruch matki. Ja pierd... Przyłapałem go, jak wracał ze swojej tajemniczej nory. Zaczął się głupio tłumaczyć, że chce być pewny, że go już więcej nie zdradza. Powiedział, że jak się wygadam, to dostanę w łeb. A właśnie, że się wygadam. Ale nie teraz. Dwa dni później siedziałem se w parku z kolegą i spotkałem matkę. Pogadała z nami chwilę i poszła. Ale zauważyłem też durnia z lornetką. Tak, to był mój stary. Jak go pytałem, po co śledzi matkę, odpowiadał, że to nie on. Jasne, kurwa. Mijały tygodnie, a stary nie odpuszczał. Każdego dnia śledził matkę. Założył jej nawet nadajnik w telefonie, dzięki czemu wiedział, gdzie jest i po co. Już mnie to męczyło. Źle się czułem w obserwowanym domu. Wiedziałem, że głupek na mnie patrzy. No debil. Stary mi mówi o nowych podejrzeniach, że niby matka się z kimś spotyka. Nie chciałem tego słuchać. Powiedział nam, że wyjeżdża w delegację na kilka dni. Gówno prawda. Matka w to uwierzyła, ale ja nie. I się kurde nie myliłem. Siedział w norze i obserwował jak zboczeniec. Tego było za wiele. Miałem plan. Doskonały. Musiałem tylko wyczuć, kiedy stary naprawdę wyjdzie z domu. Ale nie było to takie proste. Bo debil siedzi w dziupli i nie wychodzi. Ale w końcu wyszedł. Wszedłem i zakradłem się do sypialni. Leżałem i czekałem, aż stary z powrotem wejdzie do nory. Wszedł. Mogę zaczynać akcję. Udaję, że ktoś jest w łóżku i robi no ten.
Co jest, kur... Wiedziałem! Kurde, wiedziałem!
Stary wkur... jak sto pięćdziesiąt.
Ty wężu! A jednak!
Ała, tata! To ja! To ja!
Co tu się dzieje?
I dopiero po tej akcji skończył się ten festiwal spierdolu.